Skandynawii jest bardzo silne finansowanie szkół z budżetu państwa. Przeznaczają na to naprawdę dużo wyższe środki niż na przykład nasz kraj. I przez to, że ta edukacja publiczna jest bardzo dobrze finansowana, to też nie ma przepaści między szkołami. Co to oznacza w praktyce? Budynki są nowoczesne, świetnie są wyposażone klasy, mają laboratoria, biblioteki. Oczywiście to, co jest bardzo ważne, to, o czym mówię w tym podcaście, to to, że tam nauczyciele są bardzo dobrze wynagradzani. Mają wysokie pensje, dlatego do zawodu nauczyciela dostają się nie ludzie z przypadku, tylko ludzie, którzy naprawdę widzą w tym swoją przyszłość zawodową i jednocześnie mają takie poczucie, że za tą dobrą pracę są też dobrze wynagradzani. Tak proste, a tak trudne do wprowadzenia w wielu krajach, nie tylko w Polsce.